Hejka, ja jestem Julka i witam Was na moim kanale. Dzisiaj będzie o odchudzaniu, także jedziemy do pracy.
I have a dream when my bodies get to sleep, when they don't have to talk about my insecurities. I have a dream. Sometimes it may feel so real. Become the person what I want. When everyone else fall asleep.
Okej, słuchajcie, dzisiaj właśnie porozmawiamy o otyłości, ale tak naprawdę sprzedam Wam w ogóle takie patenty na odchudzanie zwierzaka, ale pierw omówimy sobie w ogóle takie kilka podstawowych pojęć, bym powiedziała, które właśnie są związane z odchudzaniem, z kaloryką i tak dalej. Pierwszym w ogóle pojęciem, który musimy jakby mieć gdzieś tam w głowie, jeżeli mówimy o odchudzaniu zwierzaków, to są takie pojęcia jak deficyt kaloryczny, jak zero kaloryczny oraz jak nadwyżka kaloryczna. Są takie trzy podstawowe pojęcia, które właśnie mówią nam między innymi o kaloryce posiłku, o tym, ile pies powinien spożywać, czy tam kot, kalorii i tak dalej. Oczywiście, jeżeli ktoś tam się, wiecie, otarł o dietetykę ludzką, o odchudzanie i tak dalej, to na pewno będzie to znał. No ale ja Wam powiem mniej więcej, jak to wygląda. Każde zwierzę ma jakąś tam ilość kalorii, którą musi mieć, żeby przeżyć. Tak zwana ilość kalorii w spoczynku. Ale wiadomo, że zwierzak to nie jest tylko leżąca kłoda, tylko on się też rusza, je, pije i tak dalej, czyli generalnie spala też te kalorie, tak? Ponieważ nawet jedząc, pijąc, chodząc, spacerując i tak dalej, spalamy cały czas kalorie. U zwierzaka jest tak samo. Mamy już tam spoczynkową liczbę kalorii, do tego oczywiście dodajemy ten współczynnik, który nam tam wychodzi w zależności od wieku i aktywności, to wtedy mamy tak zwane zero kaloryczne, czyli zwierzak, przyjmując jakąś daną ilość kalorii, załóżmy 500 kalorii, będzie jego waga stała w miejscu, czyli ani nie będzie tył, ani nie będzie chudł. Dzisiaj będziemy mówić o otyłości, o odchudzaniu, więc żeby uzyskać efekt tego, że ta waga będzie nam spadała, no to oczywiście musimy uzyskać deficyt kaloryczny, tak? Czyli powinien spalać więcej kalorii niż zjada. Czyli załóżmy, jakiś tam psiak, jego zapotrzebowanie to jest 500 kalorii, ale żeby wejść na deficyt, musimy mu dać na przykład 400 albo 300.
Ale słuchajcie, jak ja w ogóle zaczynałam swoją przygodę, jeśli chodzi o dietetykę, o odchudzanie i tak dalej, bo teraz akurat tym się zajmuję tak bardziej, czyli to odchudzanie jest po prostu bardziej moim konikiem i naprawdę bardzo to lubię. No to <clears throat> słuchajcie, na początku myślałam, że kurczę, to będzie takie przecież proste. Wyliczę sobie wesoło kalorie, zrobię super dietę i tak dalej, właściciele się tego będą trzymać, pies będzie super zadowolony, bo przecież nie będzie głodny i tak dalej. No i po prostu ta waga będzie szła sama sobie w dół. No, zdziwiłam się bardzo mocno, jak pierwszy raz zaczęłam odchudzać swoje zwierzaki, ponieważ testowałam wszystko oczywiście na swoich zwierzętach. Jakkolwiek to brzmi. No i wiecie, pierw na przykład mojego psa brałam na jakieś tam odchudzanie, on tam miał zrzucić jakieś 2 kilo i tak dalej. No i wiecie, jakby wszystko wyliczyłam niby tak, jak powinno być, no ale on wcale nie chciał zrzucać tej wagi. A już największe jaja to były, jak musiałam odchudzić kota. Oczywiście udało się koniec końców i schudł z 7 kilo prawie do 3,5. Także jak na kota to jest naprawdę, naprawdę wyczyn. Udało się w końcu, ale też bardzo długo się odchudzaliśmy. Powiem szczerze, że no chyba z 1,5 roku. Więc to wiecie, jest długotrwały proces i nie da się czasami przyspieszyć też tych efektów. Więc tutaj też jakby nie oczekujmy tego, że zwierzę nam, wiecie, schudnie w przeciągu miesiąca 10 kilo, bo to jest po prostu raz, że nierealne, a dwa, że po prostu groźne dla zdrowia. Także, no, tak już abstrahując, jeżeli właśnie chcemy odchudzić zwierzaka, to musimy iść na deficyt po prostu kaloryczny, tak? Ale jest jeszcze jedna kwestia. Jeżeli na przykład przychodzi do mnie pacjent, który jest bardzo, bardzo otyły, to najczęściej, nie wiem czy wiecie, ale one mają zwykle te zwierzaki po prostu zaniki mięśniowe. One są bardzo często niedożywione, bardzo często to są zwierzęta, które będą potrzebowały takiego mocnego odżywienia, rehabilitacji i tak dalej. Dlatego wtedy nie robię ani mocnego deficytu, ani zera kalorycznego, ani nadwyżki, tylko robię tak zwaną rekompozycję. No i co to znaczy? Rekompozycja polega na tym, że zamieniamy, tak kolokwialnie mówiąc, zamieniamy tłuszcz na tkankę mięśniową. Czyli zamieniamy to, czego nie chcemy w organizmie, na to, co chcemy, czyli na tkankę mięśniową. Tak jak mówię, otyłe zwierzaki bardzo często mają właśnie zaniki mięśniowe, więc my musimy wyrobić te mięśnie właśnie między innymi poprzez ćwiczenia, ale również też dietą, czyli białkiem, a raczej tak właśnie białkiem w diecie. I wtedy polega to na tym, wchodzimy sobie wtedy z tym zwierzakiem albo na zero kaloryczne, albo na bardzo, bardzo delikatny deficyt, ale to jest na zasadzie, wiecie, deficyt, nie wiem, 2, 3, 5%. Naprawdę jest bardzo delikatny ten deficyt, ale dieta polega na tym, że mamy bardzo dużo białka, Więc najchętniej ja korzystam właśnie z diet gotowanych lub z diet typu BARF, ponieważ no po prostu wtedy wiemy, ile białka, ile tłuszczu, ile węglowodanów po prostu tam dajemy. W karmach komercyjnych no nie zawsze mamy możliwość, wiecie, dokładnie sprawdzić producenta, co on nam tam włożył. Albo ewentualnie, jeżeli ktoś by się uparł, no to wtedy na karmach mokrych, komercyjnych też jesteśmy w stanie to ogarnąć. Mam mega mieszane uczucia, jeśli chodzi o właśnie odchudzanie zwierzaków na karmach suchych. Udało mi się to zrobić raz w życiu. Raz odchudziłam psa, 2 albo 3 kilo chyba zrzuciła na karmie suchej. W żaden sposób inny nie byłam w stanie tego ogarnąć i zawsze po prostu kończyło się to tak, że zaczynaliśmy od karmy suchej, ponieważ tak właściciel chciał, a później koniec końców i tak przechodziliśmy na mokrą lub na barfa, bo po prostu no nie dało się, tak? Ja nie jestem w stanie, wiecie, przewidzieć tego, co tam producent da, to bardzo też przetworzona karma, więc ja po prostu nie ufam do końca temu. No w każdym razie, tak już abstrahując, mamy dużą zawartość białka w diecie, tak? Do tego fajnie nam się też sprawdzą zdrowe tłuszcze. To nie jest też tak, że my w odchudzaniu musimy zupełnie unikać tłuszczy i generalnie najlepiej, żeby tam było zero tłuszczów i super. Nie. Tłuszcze jak najbardziej, ale zwierzęce. I najlepiej by było, żeby była duża zawartość omega-3. Omega-3 to są oleje najczęściej właśnie rybne, jakieś łosoś, ryby bałtyckie, jakieś tego typu rzeczy. Oprócz tego, że właśnie mają te omega-3 i tak dalej, działają po prostu przeciwzapalnie. A zwierzaki, które właśnie mają otyłość, mają bardzo często procesy zapalne w organizmie. Więc super właśnie sprawdzają się nam te oleje omega-3 jako dodatek z powodu tego, że ten proces zapalny po prostu troszeczkę minimalizujemy. Dodatkowo bardzo fajnie nam się sprawdza też witamina E. Ona też bardzo fajnie działa nam właśnie oczyszczająco na organizm, przeciwzapalnie. Oczywiście oprócz tych takich skutków ubocznych, w cudzysłowie, to jest między innymi właśnie to, że nam wpływają też na sierść, na skórę, więc naprawdę ja witaminę E też bardzo często dodaję właśnie do takich diet odchudzających. No, także wracając już do tej rekompozycji całej, bo tak się już zakręciłam. Więc mamy dużo białka, mamy właśnie zdrowe tłuszcze, albo zwierzęce, albo omega-3, najlepiej jedno i drugie. I mamy też węglowodany. I ja też nie jestem jakby za tym, żeby tych węglowodanów całkiem unikać w diecie, ponieważ jeżeli mamy dużą zawartość białka, to niech to białko sobie idzie w te mięśnie. A węglowodany to będzie coś, z czego zwierzak będzie pozyskiwał energię. Więc wiadomo, że u kotów ta dieta będzie wyglądała trochę inaczej, ponieważ tych węgli nie możemy dać tak dużo jak u psów, ale niewielka ilość tych węglowodanów w postaci na przykład jakiejś cukinii, ziemniaka, dyni i tak dalej, bardzo fajnie nam się sprawdzi też z jeszcze jednego względu, ponieważ to ma bardzo dużo włókna pokarmowego. A jak wiemy, przy odchudzaniu, mam nadzieję, że wiemy, <laughs> że Mamy bardzo niską perystaltykę jelit, właśnie, czyli po prostu jakby te ruchy, wiecie, tych jelit po prostu są bardzo, bardzo takie znikome, co potem nam będzie w konsekwencji wpływało na metabolizm tego zwierzaka. Więc super by było, gdyby udało się ten metabolizm nam troszeczkę poprawić, tak? I włókno pokarmowe będzie właśnie jednym z tych elementów, które nam poprawi ten metabolizm, tą perystaltykę jelit, ale dodatkowo są to po prostu też, wiecie, włókno pokarmowe to jest miejsce, gdzie się też zagnieżdżają te zdrowe bakterie jelitowe. Czyli na przykład, jeżeli podajemy probiotyki, bardzo często właśnie w odchudzaniu podajemy też probiotyki, no to potrzebujemy też czegoś, na czym te bakterie będą żyły. No i właśnie to włókno pokarmowe jest świetną opcją, ponieważ te bakterie będą miały możliwość rozwoju w tych jelitach i wtedy nam też oczywiście poprawiają metabolizm, sprawiają, że ta odporność tego zwierzaka jest lepsza i tak dalej. Także właśnie wtedy, kiedy mamy tą rekompozycję, mamy dużo białka, mamy dużo węglowodanów, znaczy, wróć, mamy dużo białka, mamy węglowodany, mamy zdrowe tłuszcze, ale żeby ta rekompozycja miała miejsce, musimy mieć również ćwiczenia fizyczne. Albo w postaci jakiejś rehabilitacji, albo w postaci delikatnych ćwiczeń, albo jakaś bieżnia, wiecie, jakieś tam obroty, przechodzenie przez przeszkody i tak dalej. Delikatny właśnie fitness. I wtedy bardzo fajnie te zwierzaki tracą tą tkankę tłuszczową, ponieważ no mamy delikatny deficyt albo zero kaloryczne, więc generalnie jakby tego tłuszczu tracą. Zyskują przede wszystkim mięśnie, ponieważ mamy dużo białka w diecie, więc te mięśnie po prostu nam się fajnie wyrabiają. Ale mamy też również właśnie ćwiczenia fizyczne, które będą te mięśnie nam wzmacniać i dzięki temu, że mamy dużą zawartość białka, to będą się budować na niekorzyść tłuszczów. Także to jest właśnie coś, co bardzo, bardzo często używam w swojej pracy właśnie w odchudzaniach. Zarówno psów, jak i kotów. U psów jest trochę łatwiej właśnie z powodu tego, że jednak możemy je więcej zachęcić, wiecie, do ruchu jakiegoś i tak dalej. No kota ciężko, ale da się. Także na pewno właśnie ta rekompozycja to jest super, super sprawa. Co jeszcze? Jeśli chodzi o takie już takie patenty, wiecie, które Wam się mogą sprawdzić, to na pewno jest to, że oprócz tego, że zadbamy o prawidłową dietę i tak dalej, to warto by było zadbać i zastanowić się, co tak naprawdę ten zwierzak je w ciągu dnia. Bo okej, co z tego, że wiecie, jakby kupimy dobrą karmę albo będziemy karmić barfem i tak dalej, jeżeli gdzieś pomiędzy posiłkami ten pies po prostu będzie podjadał, będzie zjadał jakieś niezdrowe przekąski i tak dalej. Więc przede wszystkim warto by było też zadbać o to, żeby ta dieta tego zwierzaka była bardzo zdrowa.
Żebyśmy naprawdę sprawdzali to, co mu podajemy i na przykład przekąski słabej jakości zamienić na te, które będą lepszej jakości, będą mniej kaloryczne, na ewentualnie suszone warzywa, suszone mięso, suszone owoce, które po prostu będą się lepiej nam tutaj sprawdzały. Ja też nie jestem, wiecie, zdania takiego, że musimy całkiem eliminować wszystkie przekąski u psa, ponieważ to też nie tędy droga. Jeżeli pies jest do tego przyzwyczajony, będzie nam bardzo ciężko to wycofać z jego jadłospisu, ale możemy to zastąpić po prostu na przykład warzywami, tak? Mam taką klientkę, która karmi swojego psa suchą karmą, ale jako dodatek do diety w formie nawet smaczków podaje po prostu surową cukinię. I to się super sprawdza, ponieważ raz, że cukinia ma bardzo dużo wody. Dwa, jest niskokaloryczna. Trzy, ma źródło, to jest źródło właśnie włókna pokarmowego. Ma bardzo dużo też jakichś takich właściwości przeciwzapalnych, mikro, makro elementów. Także naprawdę ta cukinia super nam się sprawdza i to jest też kolejny właśnie punkt, do którego tak dosyć płynnie przeszłam, właśnie do dodatków do diety. Czyli jeżeli na przykład redukujemy karmę, czy tam dietę barf i tak dalej, możemy dodatkiem też troszeczkę zapchać tego zwierzaka, czyli na przykład do karm suchych, do karm mokrych możemy również dodawać składniki warzywne, czyli jakieś warzywa, owoce, które będą niskokaloryczne, które będą miały dodatkowe właśnie, będą dodatkowym tym źródłem węglowodanów i wtedy też faktycznie te zwierzaki są mniej głodne, ponieważ bardzo często jest tak, że właśnie te zwierzaki na tych dietach takich odchudzających, jeżeli faktycznie mocno im zredukujemy tą dawkę pokarmową, one potrafią być bardzo, bardzo głodne. Więc żeby tego uniknąć, właśnie możemy dodać jakieś tam warzywa, owoce do tej diety, pomimo tego, że właśnie karmimy karmą suchą lub też mokrą, komercyjną, jak najbardziej warzywa do diety super, ale właśnie najlepiej się sprawdzą te niskokaloryczne, czyli na przykład jakaś gotowana dynia, surowa cukinia. Psom możemy podawać surową, kotom lepiej ją trochę ugotować. Co tam jeszcze? Ziemniak, jako w formie skrobi, też bardzo fajne źródło energii u psów, też skrobia fajnie nam ościela śluzówkę żołądka, jelit, także na jakieś takie problemy gastryczne też fajnie nam się sprawdzi. Ogórek też super sprawa, bo też jest niskokaloryczny, ma bardzo dużo wody, będzie nawadniał, więc też jak najbardziej dużo mikro, makro elementów w sobie ma. To jest właśnie kolejny punkt. Zamieniamy przysmaki niezdrowe na te zdrowe oraz dodatki warzywne, żeby nasz zwierzak po prostu nie był bardzo głodny. Dodatkową oczywiście sprawą, co zawsze możemy zrobić i co zawsze będę tutaj powtarzać, to jest oczywiście dodatkowa dawka ruchu dla tego psiaka. Między innymi bardzo fajnie sprawdza się wszelkie rodzaje pływania albo jakiegoś brodzenia, wiecie, po wodzie i tak dalej. Dla takich zwierząt otyłych, które mają najczęściej właśnie problemy też ze stawami później, to takie brodzenie po wodzie będzie super się sprawdzało właśnie dla tych zwierzaków, ponieważ wtedy raz, że ćwiczą mięśnie, ponieważ no woda daje tam jakiś opór, a dwa, że po prostu będą musiały więcej tych kalorii spalić niż na przykład chodząc sobie gdzieś tam po lesie. Także woda super, ponieważ też nie obciąża dodatkowo stawów, jak na przykład jakieś tam, wiecie, spacery po górach, czy jakieś biegi i tak dalej, więc woda na pierwszym miejscu, oczywiście jeżeli pies lubi i tak dalej. Mamy też możliwość już w Polsce iść na rehabilitację ze swoim psem, więc też możemy jakąś tam na przykład bieżnię wodną zastosować. Też takie ćwiczenia jakieś fitnessowe, jakiś właśnie siad, wstań, jakieś przechodzenie przez przeszkody, przechodzenie pod przeszkodami, też bardzo fajnie się sprawdza. Także jeżeli taki filmik Wam się spodobał, jeżeli chcecie może więcej wiedzieć na temat właśnie odchudzania, jakichś tam patentów i tak dalej, to dajcie znać. Może będę więcej nagrywać takich pogadankowych, samochodowych filmów. Także dajcie znać, jeżeli Wam się to spodobało. Ja uciekam do pracy, a Wam życzę miłego dnia. Pa!